Witam serdecznie na kanale Wszystkie Skorpiony i zapraszam Was na czytanie miłosne na marzec dwa tysiące dwudziestego. Proszę, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dlatego może, ale nie musi z Wami rezonować. Jeżeli nie rezonuje i chcecie czytania prywatnego, to zapraszam do opisu pod filmem. Tam znajdziecie mojego maila, na którego możecie się ze mną kontaktować. Pamiętajcie też oczywiście o pozostawianiu łapek w górę, komentarzy i zapraszam do subskrybowania kanału, a tymczasem przechodzę do czytania. Karty proszę pokażcie, co dla Skorpiona ups, na marzec dwa tysiące dwudziestego w sprawach miłosnych. Karty proszę pokażcie. Skorpion, marzec, miłość. Skorpion, marzec, miłość. Karty pokażcie, co dla Skorpiona w marcu w miłości. Karty proszę pokażcie. Ogólna sytuacja, czwórka buław. Co pomaga bądź przeszkadza? Ósemka buław. Podstawa tej sytuacji, trójka buław. Co odchodzi do przeszłości? Król denarów. Co macie w głowach? Dziewiątka denarów. Co przychodzi? Koło fortuny. Wy w tej sytuacji dwójka buław. Wasze otoczenie, sąd ostateczny. Szansa bądź zagrożenie, paź denarów i potencjalny wynik, piątka kielichów. Mm. Pod spodem macie dziesiątkę mieczy. Jakieś zakończenie, być może relacji, było, jest lub będzie zakończenie jakiegoś cyklu w waszym życiu, który jest mm, no bolesny po prostu, ale też zakończenie negatywnego myślenia, zakończenie negatywnych kodów, wyjście z negatywizmu, w który się wpędziliśmy, w który zostaliśmy wpędzeni. Na samym środku macie, mm, macie czwórkę buław z ósemką buław. Ogólnie widzę koło fortuny, przychodzą do Was duże zmiany. Tutaj macie naprawdę fajną energię i ja nie wiem, skąd ta piątka kielichów się wzięła, dlatego dobieram sobie kartę, bo jestem zadziwiona takim wynikiem. Dlaczego piątka kielichów? Karty proszę pokażcie. Dlaczego piątka kielichów na wyniku u Skorpiona? Ja sobie bardzo rzadko dokładam karty w czytaniach ogólnych, ale tutaj aż jestem zmuszona to zrobić.
As kielichów. Mhm. No dobra, będziemy kombinować. Macie jakąś stabilność w czwórce buław. Być może dom, być może rodzina, stały związek. I bardzo fajna komunikacja, bo macie ósemkę buław. Energia bardzo dobrze płynie u Was. Pod podstawie macie też trójkę buław. Macie bardzo dużo ognia, więc w tym miesiącu też może się dużo, dużo dziać i dużo zmieniać, bo też jest koło, koło fortuny. Mogą przychodzić do Was nowe wiadomości na jakiś temat. No, <laughs> no dobra, przyszło mi coś do głowy na temat tej piątki kielichów, ale to zaraz do tego przejdę. Macie tą czwórkę buław, czyli coś już jest stabilnego w Waszym życiu, co wyszło z trójki denarów. Fajny progres, bardzo fajny progres i tutaj jeszcze podwojenie. E, idziecie do przodu, w swoim życiu na pewno się nie cofacie, tylko idziecie konsekwentnie do przodu a, z, z prądem. Za Wami jest król denarów. Być może jakaś osoba spod znaku ziemskiego była, ale jest lub będzie w Waszym życiu, z którą tworzycie dom, z którą tworzycie rodzinę i z którą będziecie chcieli. Wiem, no wiem już o co chodzi. Tak jakby oświeciło mnie. Tworzycie coś stabilnego z kimś, zaczynacie być może, je, wychodzicie z bycia singlem. Tutaj dziewiątka denarów to jest tak jakby karta singla. I Wy macie to w głowie. I o co chodzi? Dlaczego powiedziałam, że mnie tak oświeciło? Macie tą piątkę kielichów i tego asa kielichów dostajecie w dostajecie podany nowy kielich, nowe energie, duże zmiany, a wy i, i, i tak jakby przy tym na pewno będzie tak, że niektóre konekcje, niektóre związki i relacje będą się kończyły. Niektóre rzeczy emocjonalnie będą Was może przytłaczać. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, jak zobaczyłam tą dziewiątkę denarów przy piątce kielichów i asie kielichów, przyszło mi na myśl, że niektóre skorpiony weszły w relacje, zaangażowały się, a teraz się boją. Boją się stracić być może niezależność swoją. Boją się, że jeżeli dadzą za dużo uczuć, to, to przegrają coś, to coś ich zrani.
Boją się tych zmian. Takie mam wrażenie, że ta, ta, no, ta nowa miłość tak jakby dla niektórych może być troszeczkę przerażająca. Nie wiem dlaczego, bo karty są naprawdę fajne. Dlatego ja bym je negatywnie w ogóle nie rozpatrywała. Nie, będą się, będą się kończyły cykle, na pewno mieliście tą dziesiątkę mieczy pod spodem, tutaj macie koło fortuny, nadchodzą dla Was mega zmiany. I jeszcze ten sąd ostateczny. No sąd ostateczny kiedy jest? Na końcu, czyli jakieś rzeczy będą się kończyły z Waszego otoczenia, będą odpadali ludzie toksyczni, będą odpadały osoby, które nie pasują do dynamiki, którą Wy teraz reprezentujecie. Czyli dynamiki stabilności, ruszania po swoje marzenia, klarownej komunikacji, szybkości, celu obranego. Będziecie musieli podejmować decyzje. Być może będziecie mieli trudność w podejmowaniu decyzji, a nie będziecie chcieli być może podjąć tej decyzji, albo będziecie uważali, że każda decyzja, którą podejmujecie, jest zła, bzdura. Będziecie być może musieli pożegnać się z niektórymi osobami, a niektóre osoby przywitać w Waszym życiu. Być może jest osoba spod znaku ziemskiego dla Was jakaś ważna, bo tutaj też mamy pazia denarów i tu króla denarów, czyli osoba spod znaku ziemskiego lub osoba związana z pracą na przykład, albo osoba związana z finansami. Być może Wy myśleliście, że ta osoba jest tylko i wyłącznie związana z Waszą pracą, a tutaj się okazało, że Wy zaczynacie coś ze sobą budować. Dla osób, które planowały budowę albo kupno domu, mam wrażenie, że to się może spełnić, tylko będziecie mieli na przykład dwa, dwa domy do wyboru, dwa mieszkania do wyboru albo dwie lokalizacje. Być może trzeba będzie się przeprowadzić troszeczkę dalej niż, niż Wam to się wydawało. Tutaj może też być podróż, może poznacie kogoś w podróży, albo poznaliście kogoś w podróży, gdzieś na wyjeździe, no bo tutaj też, albo mm, w internecie. Też być może kogoś poznaliście w internecie i, i z nim zaczynacie coś budować. Ogólnie bardzo fajna energia, nie ma czego się bać. Przychodzą nowości. Dla osób, które są samotne, może pojawić się nowa osoba jak najbardziej, bo tu mamy tego, tego asa kielichów i tutaj tego pazia denarów. Wy na przykład już jesteście zrezygnowani, bo, bo myślicie, że Jezu, wszystko się wali, wszystko się zmienia, ja sobie nigdy nikogo nie znajdę. E, spokojnie, w ogóle się nie denerwujcie. Przychodzi zupełnie nowa energia. Być może dla niektórych z Was osoby z przeszłości mogą zacząć się pokazywać, bo mamy koło fortuny i tutaj sąd ostateczny. O, i teraz jeszcze przyszła mi jedna rzecz do głowy. Jeżeli na przykład macie osobę, już z którą coś tworzycie nowego, Jakieś wasze marzenia, ta osoba być może jest dla was spełnieniem marzeń, bo macie tą trójkę buław i idziecie w następne kroki z nią albo już poszliście. Wszystko idzie w fajnym tempie. A podejmujecie jakieś decyzje. Macie też fajny seks, bo tutaj macie bardzo dużo ognia. Z tą osobą macie i stabilność finansową, i stabilność taką emocjonalną, i fajne sprawy łóżkowe. A, a tu weźmie, przyjdzie wam ktoś z przeszłości. Pojawi się, jak Filip z konopi wyskoczy i wy teraz będziecie, o, a co? Widzicie? I tutaj będziecie się zamartwiać i zachodzić w głowę, a czemu on wrócił, po co, dlaczego? W ogóle zapomnijcie o tej osobie, idźcie w nową energię. Jeżeli macie coś fajnego, to nie dajcie sobie tego tam odebrać, nie, da, nie, nie wypłakujcie łez za kimś, kto już za wami odszedł, bo macie teraz naprawdę coś dużo fajniejszego tutaj. Dla niektórych z Was yy, może mogą być zaręczyny. Mogą być zaręczyny, macie koło fortuny i pazia denarów, ale nie, <laughs> Boże, jeszcze może zepsuję niespodziankę komuś. Ale mogą być, bo koło fortuny i paź denarów to jest e, duża zmiana. Paź denarów ogólnie mówi o prezencie, a także ktoś może Wam e, się oświadczyć, jeżeli być może się spodziewacie, tak? I wtedy wchodzicie już w nowy etap, albo ktoś się niedawno oświadczył. Macie też, być może ta osoba jest po prostu młodsza, ktoś z Was jest starszy, ktoś młodszy, tak? No, kto, kto i jak, no to wiadomo, tutaj różnie to może się objawiać. Może być znaczna różnica wieku między Wami też. Dlatego może ta osoba jest właśnie taka bardzo stabilna, bo jest od Was na przykład starsza dużo i, i też to Was troszeczkę przeraża, że, że jest ta różnica wieku. Natomiast ja myślę, że Wy bardzo odważnie będziecie też we wszystko szli, bo macie tą piątkę kielichów, on może być tak jakby troszeczkę Wam ciężko gdzieś w głębi, ale Wy i tak odważnie, mam wrażenie, będziecie wiele rzeczy zmieniali, nie będziecie się obawiali, będziecie budowali stabilne relacje, będziecie szli w kierunku pozytywnym, w kierunku obranego przez Was celu. Będziecie podejmowali odważne decyzje. Piękne czytanie, moje drogie skorpiony, naprawdę ekstra. Jeszcze sprawdzę co u aniołów. Ale tutaj, jeżeli ktoś jest samotny, może pojawić się osoba jak najbardziej do stałego, ale do stałego związku, takiego naprawdę stałego. Jeżeli ktoś jest w relacji już, może przyjść stabilizacja, a jeżeli ktoś już jest w małżeństwie, ma stabilny związek, może będą zachodziły zmiany w waszej relacji. Może na nowo trzeba będzie troszeczkę e, zacząć e, tą relację, dać jej trochę nowej, świeżej energii. Dla niektórych może pojawić się dziecko, które, które wniesie fajną, nową, świeżą, świeżą energię do, do związku, do domu, do rodziny.
Fajnie, fajne czytanie. Pamiętajcie, że złe relacje będą się kończyć, bo macie ten sąd ostateczny. To, co ma się zakończyć, się na pewno zakończy. Także nie podejrzewam nawet, że wasze związki, które są stabilne, szczęśliwe i dobre, będą się kończyły. Jakieś toksyczne przyjaźnie, toksyczne osoby będą od was odpadały i od waszej relacji, które być może będą próbowały albo chciały kiedyś wam zaszkodzić. Nawet im się to nie uda, bo one od razu będą odsiewane z takiego czy innego powodu. Ale sprawdźmy, co jeszcze u aniołu dla skorpionów. A, piękne było to czytanie, naprawdę, nawet aż nie wiem, co mam mówić, no po prostu widzicie energię, bardzo dużo działania, bardzo dużo działania dla Was, moje drogie skorpiony. Wybaczanie i nauka i tutaj w przeciągu kilku tygodni. Jeżeli czekacie na jakieś wiadomości, to w przeciągu kilku tygodni mogą przyjść jakieś tam wieści na rozwiązanie jakichś spraw. Dla osób, które czekają na pojawienie się jakiejś potencjalnej osoby, no to w przeciągu kilku tygodni może się pojawić. A widzicie, pamiętacie, pokazała się nam wtedy ta dziesiątka mieczy, jakieś zranienie. Być może to było coś w przeszłości, co trzeba będzie wybaczyć, z czego trzeba będzie wynieść jakąś lekcję, żeby móc ruszyć do przodu i ominąć tą piątkę kielichów, bo być może wasza przeszłość ma duży wpływ na to, jak się dzieje w waszym życiu miłosnym. Może z jakimiś rzeczami nie możecie się pogodzić, mimo że już stworzyliście zupełnie jakieś nowe relacje, nowe rzeczy się pojawiły w waszym życiu, które są naprawdę bardzo dobre i bardzo fajne, ale wy ciągle patrzycie na nie przez pryzmat tego, co się stało. To, co się stało, zapomnijcie o tym, wyciągnijcie sobie te miecze z pleców, zapomnijcie o tym, bo macie coś naprawdę intratnego w waszym zasięgu, a to, co wam e, się stało w przeszłości, niech będzie dla was tylko lekcją. Uwolnijcie się od tego, tak? Być może w przeciągu kilku tygodni dojdziecie też do konkluzji, że nie ma co żyć przeszłością, mam fajną, fajną teraźniejszość i tego, tego się trzymam. Dobrze, moje drogie skorpiony, życzę Wam cudownego miesiąca. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mojego czytania. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.